My tutaj jesteśmy, ale jednocześnie powstańcy się tutaj biją. Jednocześnie wieszają tu Traugutta.
To z ich krwi wyrośli ci, którzy poszli w 14 roku do walki o Polskę i ci, którzy w 39 roku bronili naszej ojczyzny. Dlatego tu naszym obowiązkiem jest być i oddać im tą cześć.
Był taki rok, rok 63, bój beznadziejny, odwaga bez miary, przez krew, przez zgliszcza, łzy, droga mozolna, był przedostatni etap, próba wiary, aby w nas dzisiaj żyła Polska wolna.
Niech więc ta 150. rocznica wybuchu Powstania Styczniowego będzie wspomnieniem i wspominaniem przez cały ten rok tamtych bohaterów, ale po to, żeby rodziła się jeszcze większa miłość do ojczyzny Polski i większa odpowiedzialność za wspólne dobro, któremu na imię Polska.
Dzisiaj, kiedy wycofuje się lekcje historii z szkół, kiedy nagrywa się dziwne filmy poniżające Polaków, musimy w taki właśnie sposób, przez stowarzyszenia, przez komitety honorowe kultywować nasze polskie tradycje.
W powstaniu styczniowym ta idea umiejętności samorządnego działania w formie przede wszystkim istniejącego wówczas fenomenu po raz pierwszy państwa podziemnego bardzo, bardzo jest mi bliska i myślę, że też te dzisiejsze działania społeczne w jakiejś mierze są objawem właśnie tej umiejętności samoorganizacji społeczeństwa, które w ten sposób pokazuje, że miłuje ojczyznę.
Warto pamiętać o własnej historii. Historia to tożsamość, historia to nauczycielka życia.
Nasi wybitni twórcy, od Wyspiańskiego po Herberta, wszyscy wiedzieli, że powstanie styczniowe to jedno z najważniejszych, najtragiczniejszych, najpiękniejszych polskich powstań.
Stajemy dziś do apelu pamięci, aby w 150. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego oddać cześć i hołd tym, którzy w styczniowe dni 1863 roku stanęli do heroicznego boju o niepodległość Polski.
Mieszkam w Mokobodach w powiecie siedleckim i tu przyjechałem właśnie uczcić się rocznicę 150. rocznicy Powstania Styczniowego.
Nauka dla dzieci, świadectwo, żeby no też wiedziały, co jest patriotyzm, co to jest jakaś ofiara dla ojczyzny i potrafiły też kiedyś właściwe decyzje podejmować.
Mój prapradziadek nazywał się Stanisław i był powstańcem styczniowym. I po nim otrzymałem imię Staś.
Siłą rzeczy ruszyli w styczniu, w najgorszej porze. Ruszyli, żeby walczyć. Ja pamiętam, że jeszcze w szkole w PRL-u to mogliśmy mówić, że walczyliśmy przeciwko Rosji, bo to była ta carska, imperialistyczna Rosja, a wolność dał nam Związek Radziecki z Leninem i jego dekretem na czele.
Na Facebooku się dowiedziałam, że jest taka akcja i przyszłam.
Ja jestem na pół francuską, na pół Polką. Wracamy do domu z poczuciem dumy i dobrym, takim, bym powiedziała, humorze.
Bardzo dobrym, tak.
Za to, że tutaj tak zmarzłyście, pamiętałyście, dużo zyskałyście, to macie taką plakietkę, która
O, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
upamiętnia herb i była znakiem pieczęci Rządu Narodowego Powstańczego. Gdy 40 lat temu przychodziliśmy tu pierwszy raz pod Krzyż Traugutta, by uczcić pamięć tych powstańców zamordowanych, to było nas kilka osób. Dzisiaj warto było żyć po to, żeby zobaczyć tylu warszawiaków w jednym miejscu. Warto żyć, żeby mieć w pamięci to, że pamięć o bohaterach się utrwala. I to jest najważniejsze.